Witajcie, Dresik z tej strony. Dzisiaj dla potomnych nagrywam walkę z Tradeboyem na Tradeboy YouTube. Taki gość, co ma kanał i widzę, że mi go polosowało z drugiego serwera, polosowało go na koncie mrówki. Spróbujemy go porobić moją ekipą ognia. Nie żebym miał tylko tutaj taką ekipę na tym serwerze, ale nieważne. Jaki jest plan? Plan jest taki, w walkach zawsze ogień przeciwko ziemi. Przynajmniej ja tak zawsze mam, nie wiem, czy to jest optymalna taktyka, nie testowałem tego, ale ja tak zawsze gram, że póki nie odpali mu się kurtynka z jego, nazwijmy to ziemi, o, teraz odpalam totem ziemi Fire'a, żeby tą jego osłonkę zdemontować, ale chyba tutaj nie będzie możliwości. O, spaściłem. Dobra. No to jeszcze raz. Może kogoś innego musi nam wsysnąć. No, on ma totem na maksa, my nie mamy na maksa, bo nas giereczka nie dała. Ma mieszaną drużynę, no to na pewno jest dla nas kłopot. Ja nie mam żadnych innych tych totemów. Oni mają teoretycznie może Disaba z ziemi by coś dało. No dobra, jedziemy po kolei. Szkoda, że tutaj nie mamy Walkirii, bo byśmy sobie tutaj dłużej, szybciej popykali te giereczki. Ale jaki mam plan teraz? Zobaczymy, którego teraz nasz Eden przeciwnika nam wessie pod ziemię. Wcześniej nam wessało kogoś tam z tyłu. O, dawaj, stun. Pach, stoi. Dobra, kręcimy już to, zobaczymy. Ups, nie ma. Odruchowo. No. Teraz jak się odpali, to mi zabije któregoś tytana ognia, bo on się sam rozwali o tą barierę, bo ma na maksa totem. Ale odpalimy choć jeszcze raz tego naszego totema ognia. Odpalimy, no to jest nadzieja. No nie, nie ma nadziei. Za mocni są, nie porobimy ich. Ale trzeba próbować, jedziemy następną taktykę. Taktyka jest taka, że nasz Eden kogoś tam wessie i zobaczymy, czy wessie tego, co trzeba. Dlaczego? No bo to zawsze jak wessie kogoś z ziemi, to dłużej będzie jego totem ziemi się ładował. Siłą rzeczy będziemy mieli jak gdyby inne trochę timingi, jeżeli chodzi o odpalanie naszych ulti. Jeżeli chodzi o to, że ja nie mam... O, teraz już mogę odpalić. Dobra, to jak już odpalam, to lecimy do końca. Nasza ziemia, ich ziemia. Zobaczymy, co to z tego wyjdzie. No oczywiście wiecie, ja na tym koncie mam tylko i wyłącznie totem ognia, więc wszystkie moje postacie nie są w żaden sposób dopalone z totemu, więc mój Eden nawet no, teoretycznie jak byłby wymaksowany, to zawsze będzie gorszy od jego, no bo on ma totem ziemi jeszcze. No dobra, taka opcja nie wyszła, to spróbujmy jeszcze taką, co nam szkodzi. Musimy jakoś próbować go kruszyć. Myślę, że z Walkirią jakiś przy odpowiednim ustawieniu, nazwijmy to jego Edena, naszych stunów, myślę, że byłby do porobienia. Z racji tego, że mamy antyżywioł, może grając manualnie by to lepiej poszło. Ups. Teraz jak już i tak jest totem naładowany, to nie ma znaczenia. No nic się nie uda tym razem też. No ale jak widzicie, coś tam pokruszyłem przeciwnika. Słabo, bo słabo, ale poszło. No dobra, no to co? No to lecimy dalej. Możemy spróbować jeszcze z Hyperionem, ale on na tę ziemię to tak chyba będzie posysał. Ale dobra, no testujemy, zobaczymy. Możemy jeszcze spróbować zrobić taki tam test. On ma obronę, ma Angus, Araji, Hyperion, ten ma. Czyli co? Moloch, Solaris, Araji, Tenebris, Ignis. Według tego to powinno wygrać. No dobra, spróbujemy. Araji, Tenebris, Ignis na koniec. No dobra, spróbujemy. Zobaczymy, czy tablice nie kłamią, ale zobaczcie, tutaj jeszcze nasi coś próbują. No już niestety nic nie wypróbują. No cóż, ale zacięta walka była. Pach, ginie, dobra. To teraz jeszcze raz. Zamiast Wulkana mam wziąć Ignisa i Tenebris. No zobaczymy. No mój nie jest wymaksowany, ani jeden <laughs> Heroes nie jest wymaksowany. Zakładam, że Trade Boy z serwera numer 2 ma już wszystko wymaksowane, no ale wiecie, no trzeba próbować, nie? No, zobaczymy, czy taki biedna mrówka da radę słynnemu youtuberowi.
Ale no marnie to widzę, no ale cóż, będzie trzeba nie tracić nadziei, nie? Pach, może tam jakiś timing się fajny zrobi i go porobimy, no. O, fajnie zastunowało ich, elegancko. Teraz jeszcze jakby się fajerek odpalił. No, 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 powiem wam, jest nadzieja, jest, jest, jest. Jednak tablice nie kłamią, no i dresik potyrał, pięknie. No, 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 elegancja, Francja, elegancja. Zobaczcie, mój Tenebris ma 100 tysięcy siły, jego wszystko ma 170, praktycznie wymaksowane. Mój Araji 150, jego Araji 162, Moloch 168, no to jego Angus, no nie wiem, czy jest wymaksowany jego Angus, trudno mi powiedzieć. Nie no, jest 176, nie no to na pewno jest wymaksowany. No i mój Ignis 130, także zobaczcie, wszystkie lepsze od mojego, ale mróweczka górą. No i pięknie. Tradeboy rozjechany. Zresztą tu powiedzmy nie mam podjazdu, ale filmik nagrałem pierwszy raz jak gdyby KK Server 16. Żadnych innych znanych graczy nie mam. Także dzięki wszystkim, trzymajcie się ciepło. To taki śmieszkowy filmik. Trzymajcie się ciepło, hejka.